Cześć wszystkim, witam Was serdecznie. Dzisiaj mamy środę, 7 lipiec, cudowna pogoda, czego chcieć więcej. Idę w tej chwili na paznokcie, bo muszę sobie już skrócić, bo naprawdę tak mi strasznie rosną. Nie wiem, czy Wy też tak macie, ale latem tak mi strasznie rosną, że już po 2 tygodniach już uważam, że mam za długie. Teraz mijają już 3 tygodnie i koniecznie muszę je skrócić, poza tym się już zaczynają czepiać we włosy. No, a później mam taki plan, że zabieram Was do Deichmanna, bo potrzebuję koniecznie jakieś jasne sandałki albo klapeczki. Chyba sandałki jakieś białe by mi się przydały do jasnych spodni. Także widzimy się później w Deichmannie. Zobaczcie, teraz mam taki kolor paznokci, taki neonowy róż. A jeszcze nie wiem, jakie sobie teraz, <laughs> jakie sobie dzisiaj zrobię, później Wam pokażę. Także widzimy się później, pa! I witam Was ponownie. Pazurki gotowe. Mam taki neonowy pomarańcz i holo się to nazywa? Te dwa są takie hologramowy <laughs> kolor. W cieniu będzie bardziej widać? Chyba nie za bardzo, ale fajnie wyglądają. Ja przez dłuższy czas ostatnio nosiłam tylko jednokolorowe i teraz sobie postanowiłam troszkę zmienić. Jesteśmy teraz w Deichmannie. Zobaczcie, letnie sandałki są w przecenach i to dosyć dużych. Tutaj niektóre są między 20 a 50%. To już jest naprawdę duża przecena, 50%. Zobaczę, czy on może mi uda, może uda mi się coś fajnego znaleźć.
Hallo liebe Schuhkäuferinnen und Schuhkäufer, liebe Modebewusste, liebe Sportliche, liebe anziehende Schuhe genauso wie Klevierer. Bei Deichmann sind jetzt viele Modelle stark reduziert. Bis zu minus 50% beim Deichmann Sommerschlussverkauf. Ja? Dann gleich online unter deichmann.com anmelden, 5 Euro Geschenkgutschein erhalten und Plusvorteile sichern. Exklusive Rabatte, Top-Deals, Umtausch ohne Kassenbon und vieles mehr.
Jestem w Sparze teraz na krótkich zakupach. Zobaczcie, jakie piękne sery. Tutaj jest jakiś ziołowy. Tutaj jest z pieprzem cytrynowym. Migdały. Co my tutaj jeszcze mamy? Cranberry. Nie wiem, czy to jak to jest po polsku. Zapomniałam sobie, jak to jest po polsku. Co my tu jeszcze mamy? O, z chili.
A to są moje faworyty. Albo Rumbold właśnie z całymi orzechami, albo czasami sobie kupuję właśnie ten. Tutaj mamy słodkie papryczki z różnym nadzieniem. Tutaj akurat jest hummus. Tutaj mamy z serkiem. Co my tutaj jeszcze mamy? To samo, to samo. O, tutaj są pikantne. O, to jest coś dla mnie. Ale ten z humusem też mnie interesuje. To sobie wezmę ten i ten. Będę testować w domu. Jestem już po drobnych zakupkach. Także wpadnę do domu szybko i zrobię jakiś holik. I później polecę szybko do lodziarni, bo jeszcze lody nie przyszły, a w sumie powinny być do godziny 11, a już w tej chwili mamy, czekajcie, która jest godzina? 12:10. No, także nie doczekaliśmy się jeszcze Lieferungu. I to jest denerwujące, bo później, im później, to coraz więcej ludzi się pojawia w lodziarni i mamy problem z wypakowywaniem lodów. Dawno nie było u mnie haulu zakupowego, więc tutaj powyciągam zaraz rzeczy i pokażę Wam, co kupiłam. To już od razu u góry mam wędlinkę drobiową. To się nazywa Tex-Mex. Nie będę teraz otwierać, ale to jest taka fajna, pikantna wędlinka. Pierwszy raz widziałam na półkach tutaj mleko w proszku. Słuchajcie, nie wiem, czy ono będzie smakować tak jak to polskie. A to widzę, to jest tej firmy Maresi. Nie mam pojęcia, czy to jest... A może to jest tylko ta śmietanka do kawy? Kurde, nie wiem. A tak miałabym ochotę na polskie mleko w proszku, ale tutaj jest niedostępne. Takie jak za dziecka się jadło. Ja pamiętam jeszcze kiedyś było takie słodzone mleko z opakowanie z takim dzieckiem chyba. No i to mleko było takie dobre, ja to łyżkami jadłam, na sucho oczywiście. Także nie wiem, czy tutaj w topie nie zrobiłam i czy to nie jest zwykła śmietanka do kawy. Kurczę. Maga Milch Pulwa. No nie wiem. Zobaczę, jak otworzę. To tutaj mam jakąś szyneczkę. Tutaj kupiłam dwa rodzaje słodkich peperonek. I tutaj jedno mam z białym serkiem i ona jest pikantna, a drugą z humusem. Takiej jeszcze w ogóle nie miałam. Znaczy tą z pepperoni już jadłam. Znaczy te peperonki ostre już jadłam, tylko że z innej firmy, ale z humusem jeszcze nie miałam. Jestem bardzo ciekawa, jak będzie smakowała taka kombinacja słodka peperonka plus ser. O, tutaj mam dużą paczkę malin.
Grzegorz kazał sobie kupić ekstra wurst. Ja tego w ogóle nie jadam, ale on sobie to kroi w kosteczkę z ogórkiem, z pomidorkiem i robi taką sałatkę wiosenną. Ja akurat takich rzeczy nie lubię. No. To jest skondensowane mleko z Nestle. Chciałam wczoraj zrobić właśnie lody, ale nie miałam skondensowanego mleka. W sumie tutaj by było najlepsze to w puszce, tak jak mamy w polskich sklepach, ale mam za daleko do sklepu polskiego, żeby jechać. Kupiłam takie coś. Jak będę miała ochotę, to jeszcze zrobię tam te lody, jak nie, to nie. Już jestem taka głodna. Jest godzina około chyba 13, ja jeszcze nic dzisiaj nie jadłam. I mówię Wam, taka jestem głodna strasznie. Tutaj mam taki fajny chlebuś. Ile tu jest? Raz, dwa, trzy, cztery kromeczki, chociaż ja nie lubię tak grubo krojonego, ale ten chlebek jest w smaku bardzo dobry. Co tu jeszcze mam z tych spożywczych? O, kurde, zgniótł mi się mój serek. To jest orzechowy serek, Rumbold. Są dwa rodzaje właśnie. Jeden jest taki mielony, a drugi jest cały biały i ma tutaj w całości orzeszki. Serek do smarowania. Jestem fanką serków tych brunch. Nie wiem do teraz jak się je czyta, brunch, brunch. I tutaj mamy ten boczuś z cebulką. I to jest nowość. Tego jest bardzo dużo rodzajów, przeróżne są akurat z tej firmy, ale tu mamy boczuś z cebulką. Mnie to bardzo zaintrygowało. Co tu jeszcze mam? Nie wiem, czy to już jest wszystko ze spożywczych. A nie, jeszcze coś mam. Aha, kurczę, też mi się to przesunęło. Hummus. Hummus z papryką i z chili, z pesto z chili. To już miałam, też jest bardzo dobre. Czasami właśnie mam ochotę sobie posmarować tym chlebek. No i chyba ze spożywczych to będzie wszystko. Poczekajcie, jeszcze sobie tu wyciągnę rzeczy. Ze spożywczych rzeczy to już jest wszystko. I jeszcze Wam pokażę buty, które sobie kupiłam w Deichmannie. Jedne to są takie klapeczki. Przepraszam Was, że na tle tego jedzenia, ale już nie chce mi się zmieniać tutaj tła. <laughs> Także takie klapeczki sobie kupiłam. I drugie butki, takie buciki na koturnie.
Już Wam powiem, ile one kosztowały. Nie wiem, które są które. Jedne kosztowały 12,99, a to podejrzewam, że te klapeczki. A te sandałki zapinane 24,99. Jeszcze w innym sklepie kupiłam sobie białą bluzeczkę i dwie letnie sukienki, ale nie będę ich pokazywać, bo Monia znowu będzie mnie molestować, że mam zrobić hola, a nie hola, tylko mierzymy, a nie mam zamiaru tego robić. I Monia, odczep się w końcu ode mnie z tym mierzymy. No, także na razie tyle i muszę szybko coś zjeść i lecę do lodziarni. Pa! Tak troszkę pogadać tutaj w lodziarni, ale nie jest łatwo, bo co chwilę ktoś wchodzi. O, zaraz mi telefon spadnie. Au, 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 au. Chciałam sobie tutaj pogadać do Was w trakcie mycia garów w lodziarni. Dobra, więc tak, jest mi tak strasznie miło. Te Wasze reakcje pod filmem, tam gdzie wspomniałam o szczepieniu i pod kolejnym filmem, gdzie opowiadam o takich też swoich prywatnych sprawach dotyczących moich byłych i związków z dziećmi. Wasz odbiór jest taki fajny. Wiecie co, z takimi ludźmi jak wy, to chce się normalnie rozmawiać, chce się opowiadać. Ja wiem, że wiele osób przestrzega przed tą otwartością na YouTubie. No cóż, no jest jak jest. Ale mi się wydaje, że na razie jakieś tam granice staram się zachować, tego co można, tego co nie można. Jeżeli się kiedyś będzie coś źle działo, no to wiadomo, no to przestanę tak szczerze opowiadać. Ale dla mnie to jest, te filmy, które ja nakręcam, one są nakręcane, no wiadomo, też i na pamiątkę, więc za kilka lat fajnie będzie spojrzeć znowu na te filmy, tak na przykład tak jak teraz, opowiadałam o synu Grześka i jak mi się poprawiły z nim kontakty, jak było kiedyś strasznie ciężko, a ja nie wiem, jak będzie za 5 lat, jak on już będzie dorosły, będzie miał 20 lat, może mu się znowu coś odmieni, może znowu będę jego wrogiem, nie mam pojęcia. Ale już ten moment, ta zatrzymana chwila w tym miejscu pozostanie. Także będzie fajna pamiątka i to jest właściwie mój taki główny cel, gdzie ja też takich rzeczy trochę prywatnych opowiadam. No mam nadzieję, że nie będę tego nigdy musiała żałować, a jeżeli chyba się kiedyś wydarzy, wiecie co, żeby mi się trafił jakiś taki strasznie, strasznie wielki hejt, chociaż wątpię, bo to już muszą być bardzo duże kanały, a tutaj to mi nie grozi, więc to wtedy bym zdeaktywowała komentarze chyba, no i już, no co. Ja i tak, ja nawet nie myślę w ogóle o jakiejś tam kasie, że będę kiedyś miała jakieś grosze z tego, no co ja zarobię. Halo, komm schon! Muszę znowu przerwać.
Kurde, przyszła dziewczynka, która chce babla, a ja się nie nauczyłam robić tajku. Tajk mi się skończył, babla nie ma, muszę teraz czekać, aż Grzesiek przyjdzie z zakupów. Trochę głupia sytuacja. A za chwilę powinien być. No i tak, no i właśnie tyle Wam chciałam powiedzieć, że jesteście super, takich mam fajnych ludzi na kanale. Chociaż ja bym chciała powiedzieć takich parę rzeczy jeszcze, które są kontrowersyjne, albo wiecie co, ja jestem taki trochę, ja nie jestem takim spokojnym człowiekiem, tylko wiadomo, to są filmy, nie? Przecież tu nie można się wydzierać, ale wiadomo, każdy z nas ma furiata w sobie. Jasne, że wybucham. Albo ja zawsze oczywiście muszę mieć jakieś tam własne zdanie do każdego tematu, albo własną opinię. <laughs> Czasami uparta jakoś ciężko mnie do czegoś przekonać. I o paru rzeczach też bym chciała poopowiadać czasami, ale się boję konsekwencji. Wiecie, czego się najbardziej właśnie boję? Tego, że pojawią się tutaj takie nieprzyjemne osoby i całą tą moją radość z nagrywania albo z tego, że właśnie to ma być pamiątka na lata, gdzieś to się zniszczy, nie? I że wtedy już mi się w ogóle odechce nagrywać. Czasami też mam takie dni teraz, że mi się nie chce i przez kilka dni nic nie nagrywam, jak widzę, że kanał się nie rozrasta, albo że na przykład mam tych subskrypcji 700, a jest oglądalności tam 300, 200, 300, to tak trochę boli i sobie myślę, co tu trzeba, i tak sobie wtedy właśnie myślę, co by tutaj zmienić, nie? Ale nie wiem, no powiem wam szczerze, że nie wiem. Może to tak jest ze wszystkimi kanałami, że one potrzebują. Chociaż nie, moja Moncia kumpela z rodzinki M, kumpela w cudzysłowie, bo to jest tylko taka wirtualna kumpela, tak jak Marta w biegu albo Monami, moje <laughs> internetowe kumpele. No, to szczególnie teraz, Monia, nie? Z rodzinki M, to ona to normalnie jak torpeda. Leci w górę dziewczyna, no naprawdę, ale ona jest taka niepowtarzalna. Także niektórym się jest łatwiej wybić jakby z tłumu i ona jest przede wszystkim też naturalna. I to jest ogromny plus, nie? Dlatego u niej, ona ma, słuchajcie, kanał, znaczy Monia z rodzinki M, ona ma chyba kanał ze 3 miesiące tylko starszy, zależy od której strony patrzeć, nie? Ona otworzyła jakoś chyba zimą kanał, ja po niej może, nie wiem, 3 miesiące czy 4 miesiące, nie wiem dokładnie. Chyba nawet nie. Jakoś nie tak długo po niej. Zobaczcie, <laughs> jak u niej to wygląda, jak u mnie.
No, ona już mi kiedyś tłumaczyła, no wiesz jak to jest. Zależy, gdzie kto mieszka, jacy ludzie są, niektórzy są bardziej ciekawscy. No fakt, u mnie tutaj w Wiedniu, no to trochę wygląda to inaczej. Przez to, że my mieszkamy w Wiedniu, to wiadomo, nam jest w Polsce się trudniej jakoś wybić, no bo tak, ile ktoś będzie słuchał o zwiedzaniu Wiednia, <laughs> ja nawet tego się dobrze nie zaczęłam, bo nie wydaje mi się to aż tak strasznie ciekawe. Pokażę Wam hole, dobra, jakieś tam perfumy, no to okej, ale na przykład hole takie zakupowe, no to co Wam to da? Może niektóre sklepy, dobra, się powtarzają, tam Deichmann, czy coś z Kika, czy no Pepco nie mam. No to coś tam może jakieś pojedyncze rzeczy, ale wiadomo, gdyby człowiek w Polsce mieszkał, no to już jest zupełnie inna sprawa, nie? No. No ale z powodu kanału się nie przeprowadzę do Polski. Chociaż tęsknię bardzo. Ja wiem, że jest ciężko, ale tęsknię bardzo. Słuchajcie, Grzesiu ma wielbicielkę. <laughs> Jakaś babeczka, która tutaj, jakaś nasza stała klientka przyszła i dała mu zdrapki w prezencie. Ale nie wiem, czy jesteśmy już milionerami. Ale mi się wydaje, że ona chce go przekupić za kasę.
Nie wiem, rybko.
Czyli jak coś tutaj będzie, to już nie mam chłopa.
Ja to w ogóle nie rozumiem, o co tu chodzi, wiesz?
Ty już zdrapałeś... Co to zdrap? A masz okulary? <laughs> W ogóle trzeba zobaczyć, o co tu...
Mam okulary, masz ty?
Poczekaj, o co tu w ogóle chodzi? Ja nigdy nie kupuję takich zdrapek, to się nie znam.
Ja też nie, ja nie wiem, o co chodzi.
Babka dała, no to poczekaj.
Musi być 3 razy ta sama ta.
No to mamy coś 3 razy.
Tu chyba nie ma, bo tego to tu są duże literki, to widzę, ale tu...
A tutaj, czekaj, co tu mamy w ogóle? No ale tutaj, o co, tutaj są jeszcze jakieś znaczki. Czekaj, heksę i księżyc.
No, a tu?
Tutaj mamy heksę, to wygraliśmy. <laughs> 2 euro wygraliśmy! Yeah! A można zainwestować w kolejne. Także Ihre Gewinnsymbole, czyli księżyc wygrywa i czarownica wygrywa.
No.
Księżyca nie mamy, tylko jest czarownica za 2 euro. O, to nie postarała się za bardzo ta wielbicielka, słuchaj.
Aha. Aha, to tu są Gewinnsymbole i tutaj jest ten. Aha.
Tak, tak. Ale jeszcze zobacz, czy nie ma jakiegoś dodatkowego.
Tutaj nie ma, w tym nie ma, w tym nie ma, bo to jest tylko jedno to. Tu muszę być...
No to akurat taki los kosztuje 2 euro, to trzeba sobie za to kupić jeszcze jeden.
No.
No tak, musimy. Grzesiu, musimy zagrać. Idziemy do naszej sąsiadki, do trafiku. Idę.
No to idź.
I co mam powiedzieć, że mami nie może...
No, że ty selber.
Okej. Idziemy do naszej sąsiadki z kiosku ruchu obok.
Ich habe 2 Euro gewonnen. Ich muss noch mal probieren.
Mówię, co ty gadasz? On mówi, no, bo nie było w linii, nie było tutaj w linii i ten. Ty. <laughs> Ja mówię do niego, ty, to przecież, a gdzie go wyrzuciłeś? No mówi, w Gumpoldskirchen tam do tego, do miski Welt, nie? No i my tam szybko w auto do tego miski Welt, ludzie się patrzą, a my grzebiemy w miski Welt. No i wyciągnęliśmy, no.
W śmietniku. No.
I było...
A nie wiem, bo to się od początku nie nagrało, bo kolega od Grześka powiedział, że on mówi, prawie wygrał, bo miał tutaj 500 szylingów, 500 szylingów, 500 szylingów. To jeszcze było za czasów szylingów.
No. A on myślał, że to musi być w jednej linii.
I no, i myślał, że w jednej linii, nie?
No. A to musi być tylko 3 razy.
I wyrzucił tego losa.
No.
Jak się Grzesiek dowiedział, to mówi, lecimy, nie? I polecieli, grzebali gdzieś tam w śmietniku, wyciągnęli losa i wygrali 500 szylingów.